W końcu Wam mogę pokazać, co mój syn dostał dzisiaj od Mikołaja. Napisał w liście, że chciałby PlayStation. Niestety nie stać nas na PlayStation, dlatego postanowiliśmy z mężem sprezentować naszemu małemu synkowi taką retro konsolę. Słuchajcie, ona jest 10 razy tańsza od PlayStation, a daje równie dużo zabawy, ponieważ ona ma wgrane aż 20 retro konsol, od jakichś Super Soników, przepraszam, Super Famicomów, po Nintendo, Game Boye, PlayStation, naprawdę jest tego mnóstwo, a na dodatek ma ponad 15 tysięcy retro gier. Serio, wszystko ma w sobie. Myślę, że mojemu synowi życia nie starczy, żeby to wszystko przegrać. Są tu takie gry jak Crash Bandit, Action Many, dużo części jest Need for Speeda, jest GTA, Mario, Sonic, FIFA Street jest, Dragon Ball Z, no naprawdę jest w czym wybierać. Wiem, że synek nie będzie się nudził, no i może w to grać tak naprawdę wszędzie, ponieważ konsola działa bez internetu i dodatkowo, zobaczcie, ma tutaj wejście na słuchawki, także moje dziecko będzie mogło i w drodze do szkoły, i na jakichś wycieczkach sobie się zagrywać bez żadnego problemu. Zwróćcie tylko uwagę, jak to wszystko rewelacyjnie chodzi, na te kolory, nic się tutaj nie zacina, no naprawdę wiem, że moje dziecko będzie się zagrywać w to godzinami. A jeżeli wy chcielibyście zrobić taki powrót do przeszłości dla swoich bliskich, to bardzo wam polecam tą konsolkę. Ona jest aktualnie na promocji, my właśnie z mężem kupiliśmy ją z linku, który przypnę wam w opisie mojego profilu. Jeżeli bylibyście zainteresowani, to tam go możecie znaleźć.